Żołnierze Niezłomni, Podziemna Armia powraca. Pierwotny tytuł był Żołnierze Wyklęci, Podziemna Armia powraca. Niemniej na prośbę i sugestię pana profesora Szwagrzyka, którego bardzo szanujemy, a który ma wielki wkład w upamiętnianie żołnierzy niepodległościowego podziemia, zmieniliśmy nazwę na Niezłomni, ponieważ rzeczywiście następuje już ten stan, że wychodzą z wyklęcia, przestają być wyklętymi, a stają się już oficjalnie, wracają do historii, choć zapewne jeszcze długa droga do pełnego powrotu do pamięci.
Ale z drugiej strony określenie żołnierze wyklęci niesie zarówno pamięć o samych żołnierzach, jak i niesie w sobie hańbę tych, którzy ich wyklęli. W związku z tym zawsze jest ta wątpliwość, którego z określeń należy użyć. Pomógł nam w tym pan prezydent PRL Lech Kaczyński, wnosząc projekt ustawy o Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych. I mamy do czynienia tutaj również z terminem ustawowym.
W związku z tym na początek piosenka rozpoczynająca program Wyklęci Niezłomni.
Wyklęci pół wieku, żołnierze niezłomni, ofiary ubeków, stawiamy wam pomnik. Choć w naszej pamięci jesteście od lat, dopiero dziś święcić możemy wasz wkład w obronę ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem. Pod gwiazdą sowiecką niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost.
Choć skończone dranie co rusz pomniejszają wasz trud i oddanie dla wolności kraju. Choć wyje niemiło chór rosyjskich sług, my wiemy, jak było i wie o was Bóg.
Obrońcy ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem, pod gwiazdą sowiecką niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. To wyście wskazali, jak zachować honor, gdy dla głupców Stalin był prawdą wcieloną. To wyście wiedzieli, gdzie dobro, gdzie zło, gdy z lasu do celi w kajdankach się szło. Obrońcy ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem, pod gwiazdą sowiecką niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Uznanie od nowa, żołnierze niezłomni, być może już o was nasz kraj nie zapomni. Najwyższe honory należą się wam, wam na Polskę chorym, wam ofiarom kłamstw, obrońcy ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem pod gwiazdą sowiecką. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost.
Czy nie za głośno są gitary do głosu? Za głośno.
Bo gdybyśmy ją dedykowali powstańcom warszawskim, musiałaby być taka jak ich piosenki. Radosna do przodu, przecież takie piosenki jak Marsz Mokotowa czy Pałacyk Igla to są w gruncie rzeczy z formalnego punktu widzenia piosenki rewiowe, tylko założyć te pióra, postawić schody i śpiewać. Oni sobie życzyli przy tych piosenkach walczyć, ginęli przy nich, to one im dodawały ducha. Piosenka jest taka smutna i nastrojowa, bo dedykujemy ją tym, którzy pamięć o powstaniu warszawskim niszczą i spotwarzają, w szczególności niejakiemu Zychowiczowi Piotrowi za jego obłęd 44, z taką nadzieją, że się opamięta i zacznie przepraszać i naprawiać krzywdy, które mam nadzieję zdąży naprawić, bo jednak ludzie, którym te krzywdy wyrządził, są już najczęściej bardzo starzy, często chorzy i wydaje się, że całkowicie bezbronni. Wierzę głęboko w sens ofiary Baczyńskich, Gajcych za Warszawę wypłynął krwią. Północy Paryż musieli dać świadectwo krwawe. Żoliborz, Wola, Śródmieście, Mokotów. Nie było odwrotu. Wierzę w straceńczych walk celowość tych, którzy stojąc umierali, gdy
Europy mapę nową za zgodą świata kreślił Stalin. Żoliborz, Wola, Śródmieście, Mokotów. Nie było odwrotu. Wierzę w dziejową moc barykad i z gruzu usypanych mogił, bo wielkich mocarstw polityka nie zostawiła innej drogi. Żoliborz, Wola, Śródmieście, Mokotów. Nie było odwrotu. Wierzę naprawdę w sens powstania, w honor i w śmierci ból ogromny, czas za ojczyznę umierania to lekcja życia dla potomnych. Żoliborz, Wola, Śródmieście, Mokotów. Nie było odwrotu. Mokotów, Śródmieście, Żoliborz, Wola, pochylmy czoła.
Żołnierze polskiego podziemia, którzy walczyli w Powstaniu Warszawskim, to niewątpliwie żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni. W zasadzie od tego momentu możemy mówić o żołnierzach wyklętych drugiej konspiracji. A teraz o innej dacie, parę dni wcześniejszej, ale nie chwalebnej, a haniebnej, czyli o dniu, piosenka o dniu 22 lipca. Wtedy można powiedzieć, że Polska przeszła formalnie, zaczęła przechodzić formalnie spod okupacji niemieckiej pod okupację sowiecką. Zmiana okupacji.
Hen w Lublinie dawno temu w lipca skwarny czas wakacji nastąpiła bez problemu prosta zmiana okupacji. Niemcy wyszli, Ruscy przyszli, ot i ceremonia cała, bowiem po sąsiadów myśli Polska wolno być nie miała. Ci, co mieli nas wyzwalać, swój zaczęli ład utrwalać. Ci, co mieli nas wyzwalać, swój zaczęli ład utrwalać. Nocą jak tchórzliwy zając szedł PKWN po władzę, manifestem obwieszczając czas masowych uprowadzeń. Nowy etap polskiej kaźni tak się właśnie rozpoczynał, bo Polacy najwyraźniej nie pragnęli praw Stalina. Za to rząd kolaborantów wspierał nowych okupantów. Za to rząd kolaborantów wspierał nowych okupantów.
Pod osłoną ruskich tanków mordowano chłopców z lasu. Ciało obóz na Majdanku jak za hitlerowskich czasów. Z mocy żądnych krwi dekretów zapełniały się więzienia. Kto za K lub z NSZ-u musiał wracać do podziemia. Przyszła pora socjalizmu, czerwonego bandytyzmu. Przyszła pora socjalizmu, czerwonego bandytyzmu. Ten w Lublinie dawno temu w lipca skwarny czas wakacji. Świat nas oddał bez problemu bolszewickiej dominacji. Aktualność tej rocznicy pełna jest, jak się wydaje, bo sprzedajni politycy zawsze będą kupczyć krajem. KGB, SB, Gestapo, kapo zawsze będzie kapo. KGB, SB, Gestapo, kapo zawsze będzie kapo. KGB, SB, Gestapo, kapo zawsze będzie kapo.
Tytułem wstępu też, bo zapomniałem tego powiedzieć na początku, a powinienem, piosenki, które Państwo usłyszycie w tym programie, są w większości napisane na podstawie autentycznych relacji autentycznych żołnierzy wyklętych. Po prostu korzystając ze swoich pewnych takich możliwości i zawodowych, i innego typu, pozbierałem przez lata, ich słuchałem, zbierałem opowieści, a następnie umuzyczniłem i zrymowałem. Pierwsza piosenka właśnie z tego typu relacji nosi tytuł Opowieść Akowca, część pierwsza, albo Pamięć.
Ja wybaczaniu nie jestem przeciw, ale się nie da zmazać na siłę tego, co uczynili Sowieci, a czego ja sam świadkiem byłem. Dość mam pędolów z telewizora, muszę oszczędzać się po zawale. Nie wiem, co jadłem na obiad wczoraj, lecz wojnę pamiętam doskonale.
Przez całe życie wracają do mnie Czerwonej Armii zbrodnie ogromne, ja ich nie zapomnę. Przez całe życie zapomnieć nie mogę walki Sowietów z nami, skokiem naprawdę nie mogę.
Ja prosty żołnierz Armii Krajowej, na szaniec rzucone pokolenie, pamiętam kolbą rozbitą głowę chłopa, co kiedyś dał nam schronienie. Bitwę we wsi pamiętam do dzisiaj, NKWD strzelało z bliska. Pamiętam, jak trafionego misia martwy chłopiec do piersi przyciskał.
Przez całe Życie wracają do mnie Czerwonej Armii zbrodnie ogromne, ja ich nie zapomnę. Przez całe życie zapomnieć nie mogę walki Sowietów z nami, z Bogiem naprawdę nie mogę.
I ta dziewczyna o włosach złotych, zgwałcona przez bolszewików pięciu, która się powiesiła potem, żyje bez zmarszczek w mojej pamięci. Pamiętam księdza z bliskiej parafii, kiedy dopadli go bolszewicy. Chrystusa wyrzec się nie potrafił, ukrzyżowali go więc w kaplicy.
Przez całe życie wracają do mnie Czerwonej Armii zbrodnie ogromne, ja ich nie zapomnę. Przez całe życie zapomnieć nie mogę walki Sowietów z nami, z Bogiem naprawdę nie mogę. Ja każdy z 1204 dni w mokotowskiej celi pamiętam, z powtarzającym się konwejerem i odpuszczaniem przez konfidenta. Pamiętam smok smażonej skóry, odgaszonego papierosa i oficera śledczego, który
Po prostu klął przy ciężkich ciosach.
Przez całe życie wracają do mnie Czerwonej Armii zbrodnie ogromne, ja ich nie zapomnę. Przez całe życie zapomnieć nie mogę walki Sowietów z nami, z Bogiem naprawdę nie mogę.
Ja wybaczaniu nie jestem przeciw,
ale się nie da zmazać na siłę
tego, co uczynili Sowieci, a czego ja sam świadkiem byłem,
tego, co uczynili Sowieci, tego, co uczynili Sowieci, tego, co uczynili Sowieci.
Postanawia z nim porozmawiać. Egzekucja.
Patrzę mu w oczy i widzę strach w kumulujących zło źrenicach. Kto uczestniczy w wojennych grach, ma obniżoną cenę życia. Klęczy przede mną, ja trzymam broń. Mogę go zabić ruchem palca. Nie mam wyrzutów, bo to on przyszedł pod ziemię nasze zwalczać. Wie, co go czeka, ręce mu drżą. Jestem dla niego polskim bandytą. Polacy antyrosyjscy są. Tak mu do głowy wbito.
Rosyjski język w zasadzie znam. Mówię poprawnie, rozumiem wiele. A że jesteśmy tu sam na sam, przesłucham go, zanim zastrzelę. Pytam, czy zabił już kogoś z nas. On sapie niet i kręci głową. Łżesz, krzyczę, a on zakrywa twarz i daje mi honoru słowo. Słowo honoru Sowieta to realna sprzeczność, jawna kpina. A w Boga wierzysz, osaczam go, czy w partię i w Stalina. Ja chętnie pamięć odświeżę ci. NKWDzisto, przypomnij sobie, sołtysa, co wisiał 4 dni i miał złamane ręce obie, chłopca o wojnę w podziemiu był. Meldunki nosząc, mówił pacierz, walczył z Niemcami ze wszystkich sił. Dziwił się więc, że go wieszacie. Na egzekucję patrzyła wieś i tylko dzieci stały tyłem. Ludzie milczeli, dobrze wiesz, ty akcją dowodziłeś. Wtedy uderza w dziecięcy płacz ten rosły bandzior przed 30. Musi się teraz śmiertelnie bać. Dla ateisty zgon nie jest pestką, NKWDzistę przeraża śmierć. Szlocha, że ujrzeć chce rodzinę. Czeka na niego w ZSRR żona i 4-letni synek. Ja też mam syna, naciskam spust. Na wojnie przegrywają słabi. Patrzy, jak krew mu płynie z ust. On by mnie również zabił. On by mnie również zabił. Potem zdejmuje czapkę nad ciałem. Wybacz mi, Boże, musiałem.
A teraz sytuacja jest taka w następnej piosence, że oddział niepodległościowego podziemia na skutek zdrady, niestety zdrady, bo i takie rzeczy się zdarzały, jednego ze swoich żołnierzy, zostaje otoczony przez oddział batalion niszczycielski, kilkusetosobowe NKWD i tych kilkunastu chłopaków naszego oddziału niepodległościowego próbuje się po prostu wyrwać i toczy bardzo nierówną walkę.
Istrebiciele z NKWD rozpoczynają atak. Usiłujemy wydostać się przy minimalnych stratach. Pierwszy obrywa kapral Smyk, porucznik zaraz potem. Rannych kolegów stapia się krzyk z automatów terkotem.
Nawet gdy walka nie przyniesie niepodległego kraju nam, lepiej umierać w polskim lesie, niż konać na Syberii tam, gdzie naszych przodków los wyganiał po narodowych powstaniach.
Przebić udało się nam nieraz, by żyć i walczyć dalej. Dziś Ruscy osaczyli nas, bo szpicel był w oddziale. Niedawno zniknął łącznik Klin, on nas Sowietom sprzedał, zasłużył ten z Judasza syn na ołowiany medal.
Nawet gdy walka nie przyniesie niepodległego kraju nam, lepiej umierać w polskim lesie, niż konać na Syberii tam, gdzie naszych przodków los wyganiał po narodowych powstaniach.
Czy to ostatni dzień z moich dni? Do trawy się przytulam, serce do gardła podchodzi mi, gdy obok trafia kula. Wtem słyszę rozkaz, choć nie wiem skąd. Sierżancie, wstań i biegnij! Po kręgosłupie przepływa prąd. Opuszczam was, polegli!
Nawet gdy walka nie przyniesie niepodległego kraju nam, lepiej umierać w polskim lesie, niż konać na Syberii tam, gdzie naszych przodków los wyganiał po narodowych powstaniach.
Oddział wybity, zostałem sam. Ucieknę pod Warszawę, tylko do załatwienia mam jedną istotną sprawę.
Przysięgam, znajdę tego, co wystąpił w szpicla roli i za kolegów rozwalę go, jeśli mi Bóg pozwoli.
Nawet gdy walka nie przyniesie niepodległego kraju nam, lepiej umierać w polskim lesie, niż konać na Syberii tam, gdzie naszych przodków los wyganiał po narodowych powstaniach, gdzie naszych przodków los wyganiał po narodowych powstaniach.